Siema, ziomki, ziomale, witam u XaNToRa na kanale Wiejskim Życiu nad Morzem. Wyszła nowa rzecz. Dzisiaj mamy drugi sierpień dwa tysiące dwudziestego pierwszego i mamy tutaj nadmorską przepustkę sezon pierwszy. I są misje dnia, które robimy pewnie codziennie. Mam na to d-, czas do końca dnia, czternaście godzin to pewnie nie wiem. czternaście godzin to będzie do drugiej w nocy chyba, albo do pierwszej. Wygląda na to, że do drugiej. I tutaj trzeba, e, robić po prostu misję i trzeba robić tablicę zamówień, odebrać srebrny kufer misji dnia, czyli nawet nie fioletowy, wykopać po prostu dziesięć kufrów na ścieżkach, otworzyć raz scenę zadań. Ciekawe, czy wystarczy otworzyć tylko. Pyk, otworzyłem scenę zadań. Czy to wystarczy? Tak, to wystarczy tylko wejść, nie robić sceny zadań. Czyli odbieramy, pyk i dostajemy punkciki, nie? Pyk, punkciki. No i za te punkty odbieramy nagrody. Żeby odbierać oczywiście nagrody z dolnej półki, musimy kupić pakiet za trzydzieści trzy złote. I wtedy dostaniemy, widać, ramkę tego flaminga, tęczę sześć dukatów, sto talarów. No wychodzi na to, że te nagrody dostaniemy. No i dodatkowo sto codziennych darmowych punktów, nie? Ale nie musimy tego kupować, będziemy dostawać tylko nagrody z górnej półki. Tutaj misje sezonu, no to już są trochę dłuższe. Niektóre po prostu od razu zrobiłem, bo jest zbierz tysiąc dowolnych plonów, no to ja mam po prostu dużo grządek, to mi się to zrobiło. Tutaj nawet nie piszę co, ale zrobiłem. Tutaj podpowiada mi co, czyli po prostu trzeba odebrać te misje codzienne, chyba o to chodzi. Mam nadzieję, że, że o to chodzi. Zobaczmy. No nie bardzo. Pewnie chodzi o otwarcie kufrów. Właśnie coś tutaj jest zbagowane, że nie pisze co. A więc trzeba pewnie odbierać kufry, kufry misji dnia. Trzeba odebrać, widzicie, osiemnaście razy kalendarz. Tutaj wystarczy odebrać jeden raz kalendarz, nie? Nawet, o, nawet nie kalendarz, tylko po prostu bonus lojalnego farmera. Tutaj trzeba przez osiemnaście dni otwierać kalendarz, żeby odebrać te dwieście punktów, nie? Dodatkowo widać już tutaj zdobyłem drugą nagrodę, czyli trochę nawozu dla rybek. Czwarta od razu się odebrała, czyli cztery mocy. Dalej będą tokeny koła fortuny. Dalej zwykłe monety, tylko trzy tysiące. Zwykły nawóz. Karma dla rybek, sześć mocy, sto tokenów, piętnaście żółtych żetonów, sześć zwykłych konewek, pięć tysięcy monet, osiem mocy, Worek przynęty, sto dwadzieścia pięć tokenów koła fortuny. Super nawozy, sześć, dwadzieścia żółtych żetonów, trochę paliwa, sześć benzyny, malutko, siedemdziesiąt pięć O P. No sześć benzyny to właściwie na jedno użycie, czy nawet na nie jedno użycie, bo tam nie, pięć idzie na jedno użycie, tak? Mm, tu cztery niebieskie żetony, sześć super konewek, dwadzieścia pięć żółtych żetonów, dwanaście benzyny. No trochę tego jest. I tutaj widać, co jest, już nie będę mówił. A na sam koniec za darmo dostajemy awatar z letnim flamingiem. O, widzicie, jednak jest jakaś nagroda za darmo. A tutaj oczywiście na dole mamy, widać, lepsze nagrody. Tego ja nie będę kupował, bo nie jest mi to aż tak bardzo potrzebne do grania. Ja mam dukaty, mam, e, wszystko, co potrzebne mi jest do gry. Jak ktoś chce, to oczywiście nikt nie broni, może kupić. I tu mamy jeszcze jakieś pudełko bonusów. Kurs wymiany sto punkty, jedno pudełko. Aha, czyli jak po prostu zdobędziemy wszystkie te nagrody do końca, to mamy możliwość wymiany sobie na pudełko bonusów. To pewnie jest jakieś pakiety się tutaj dostaje. Fajnie. No i w sumie tyle mogę powiedzieć o tej aktualizacji z drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Będzie to trwało, jak widać, długi czas. Odliczanie jest tutaj, to są sekundy, minuty, siedemset dziesięć godzin. Ale tutaj oczywiście sezon trwa dwadzieścia dziewięć dni. I pewnie się będzie to powtarzać co miesiąc. Każdego miesiąca nowe. Wiadomo, jest to, można powiedzieć, skopiowane z innych gier, typu na przykład, można powiedzieć nawet Hill Climb Racing czy, czy Clash Royale. W każdej grze była, jest darmowa, darmowa pula nagród, a jak się wykupi pakiet, powiedzmy, nie wiem, w niektórych grach za piętnaście złotych, w niektórych grach za dwadzieścia, tutaj za trzydzieści dwa, w niektórych za czterdzieści, mm, różnie, w zależności od telefonu, na iPhone'ie to chyba jest droższe, dostajemy dodatkowe pakiety. No i tyle w sumie, tak? Tak więc oczywiście jak się filmik podobał, to zapraszam do zostawienia łapeczki, zasubskrybowania i trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa, tu, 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 cześć!